W dzisiejszym odcinku. Z nosem trącał. O kur... Panie policjancie, to się nie wydarzyło. Tu nic się nie, nic nie zaszło. Ale to było dobre. Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem ChristmasS, a to jest kolejny odcinek Bulliego. E, jesteśmy w domku na plaży, ponieważ dopiero tutaj zdążyło, udało mi się zapisać. Ja tym bardziej muszę się szybko udać. Już ktoś biegnie z jakąś, po jakąś prośbę, mm, a ja muszę się jak najszybciej, słuchajcie, znaleźć w szkole.
You really should.
E, I zrobię to za pomocą bus stopu, ponieważ chcę się dostać na lekcję, lekcję lingwistyki, którą sobie oczywiście e, ogarniemy i <clears throat> ja będę chciał oczywiście się wesprzeć, ponieważ nie jestem najlepszy, jeżeli chodzi o lingwistykę, e, więc wolałbym, wiecie, bardzo szybko i sprawnie to wszystko załatwić, a was witam bardzo serdecznie. Mam dość duży problem z Bullim, ponieważ on mi się wyłącza co jakiś czas, więc muszę w miarę regularnie zapisywać grę. Niemniej jednak właśnie, może zrobię to e, od razu. Ha, nie ma. Zrobię sobie to od razu w szkole z tego tytułu, żebym nie musiał tutaj znowu się, wiecie, teleportować w jakimś tam stopniu magicznym. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, ziomeczku, zanim ty mnie złapiesz... O! Zawora! Kręcone, nie ma tematu. I lecimy na angielski.
Violating your academic
A, zdążyłem, dobra, idealnie. Lingwistyka, druga część.
Looks like it's time for the second assignment.
Ja mam oczywiście e, ściągę po mojej lewej stronie, bo co to za szkoła, gdzie bym nie ściągał na angielskim.
If you finish before
Nie, właściwie to może nie na angielskim, ale na, na fizyce, na chemii. To są takie lekcje, gdzie faktycznie mi ściągał. Yy, mrna, yy, mrna, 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 mrna. Sram. Co innego mogę robić?
<laughs> I'll let this one slide, James.
<laughs> Nie no, żartuję. Yy, smar. Mamy tutaj smar. Ja może najpierw spróbuję sam. Yy, dobra, mogę to. Yy, Roman. Romans.
Good one.
O, zajebiście. Roman. Może uda mi się bez.
I'm afraid that's not English.
Nie ma Romana? Eee, Amon.
I don't think that's in the dictionary.
Amor.
Well done.
Amor. Mors.
Good show.
Eee, Smar był. Ehm, pa, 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 pa. Norma.
Keep it up.
Dobra, nie jest źle. Tak w sumie bez tej ściągi daje, daje radę. Sam.
Good one.
Mars.
Good one.
No dobra, w sumie zaliczyłem, to teraz możemy ze ściągą lecieć. Eee... Nie, nie łaź mi po klawiaturze. Jest nas. <laughs> Eee, nas, osa, o, patrzcie, osa.
Good one. Good one.
Osa, yy, rosa,
Good one.
rosa, rano, o i elegancko, ciach, rano.
Good one.
O, na to bym nie wpadł, nie wpadł. Sonar.
Good one.
Sonar i zostało jeszcze coś ostatniego. Nora.
Good one.
No i dobra.
Well done, Well done indeed.
Easy. Powiedzmy, że zaliczyłem to bez ściągi, chociaż nie no, dałbym radę. Myślę, że następny raz zrobimy tak, jak um, chciałem to zrobić, tylko nie pomyślałem.
This whole school is rotten to the core.
Możesz używać skuteczniejszych drwin.
To hit you. Move, bitch! Can you pick on someone else?
Używaj skuteczniejszych drwin, aby pozbyć się chuliganów. No i dobra, i to rozumiem, i to szanuję. Nie ma czegoś takiego jak przepraszanie, tylko trzeba jechać z nimi. Normalnie, nie ma litości, o to chodzi, to mi się podoba najbardziej. Muszę szybko zapisać grę, żeby mi nie wysypało jej. Słuchajcie, mam nadzieję, że w którymś momencie nie wysypie mi gry podczas zapisywania, bo to by było straszne. Dobra. Kontynuujemy. Kot ze mną. Ciśniemy dość poważnie teraz. To były drugie zajęcia, więc teraz lecimy na pełnej do klubu bokserskiego, z tego co mi wiadomo, chyba, z tego co widzę. Ogarnę sobie oczywiście rower. Mógłbym sobie w sumie kupić rower, bo teraz już wiem, że tam była ta ikonka mm, jajka. No dobra, no to let's go jajka. O, teraz w ogóle, teraz już widzę, że mogę sobie wprowadzenie do rozważenia gazet. Nie, jajka. Ciśniemy jajka. Ale po drodze może bym... Aha, nie mogę, no dobrze. Bym sobie zobaczył ten sklep rowerowy, bo on tam gdzieś kawałek dalej jest. A ja bym naprawdę był zainteresowany może kupnem roweru albo skutera. Chociaż nie, skuter mogę wygrać w wesołym miasteczku, a chciałbym zobaczyć, co tutaj ciekawego jest. Ciach. Z drogi śledzie, Hopkins jedzie.
I got any spokes you can speak of.
Zacznij kupować. Rower górski. Zawodnik i Armanci, Armanci Cruiser. Ej, mogę sobie... piętnaście dolców to kosztuje?
trzydzieści pięć dolków? Kupuję go, nie będę się wygłupiał.
Glad to have your business.
Nie będę jeździł jakimś rzęchem, jak mogę zasuwać tak z dokokszonym rowerem. Gdzie jest ten garaż? Otwieraj pan ten garaż. Dawaj pan górala. No i o to chodzi, nie będę się... Jaka zawrotka, tego jeszcze nie grali. Dobra, let's go. Let's go, mamy nowy rower i mogę teraz doginać i to nawet w miarę szybko. Pies nosem trącał. O kur... Panie policjancie, to się nie wydarzyło. Tu nic się nie, nic nie zaszło. Ale to było dobre. Damn! Lecimy dalej. Co tam? Śliskie ziomeczki.
You know we can't associate with you until you wear some proper clothes, hmm?
O nie, jeszcze muszę się ubrać. Ja pierdzielę, no dobra. Sweter od Armanciego. Może być. No nie może być. Sweter od Armanciego. Idziemy sprawdzić sweter od Armanciego. Jak ta gra będzie mi się tak dalej wysypywać, to będę musiał coś z tym zrobić. A nie ukrywam, że wszelkiego rodzaju e, wszelkiego rodzaju, wiecie, restart kompa, czy zmiana jakichś rzeczy, to nie do końca działa, nie?
Hello. Very best.
Sweter od Armanciego. Co tu jest? Kamizelka Bullworth, to mam. Kamizelka od Armanciego. Nie no dobra, muszę kupić ten sweter, no bo to w innym w innym układzie to, to nie wyjdzie. No dobra, niech będzie. Będę takim ślizgonem.
We look forward to just what I was looking for.
Może być. Któregoś dnia sobie wyjdę po prostu na jakiś shopping, ubiorę może jakoś odpowiednio naszego głównego bohatera, ale fryzury mu nie będę zmieniał. Niestety. Nie, ja wychodzę z założenia, że dalej e, pan pan y, Jimmy Hopkins.
Is not wanted here. Get out!
Filthy peasant!
You're a nobody.
There's no welfare office around here.
Trash like you is not Get out!
Ziomeczku!
Social climbers get beaten.
<laughs> Szybki strzał na dziąsło i lecimy. Rozpoczynamy misję jajka, moi kochani. Ten odcinek chyba będzie krótszy, ale zaraz to zobaczymy.
Look, there he is. I was wondering if you'd show up, Hopkins. Nice aquaberry sweater. Très chic. <laughs> Yeah. Wow, you look a bit like my gardener at home.
Yeah, so what?
Yes, well, enough about gardeners or any domestic help.
<laughs> Yeah.
Listen, me and the chaps were planning a little revenge hit on old Hat Trick. We don't like what he did to that old soak Galloway. A chap could have a drink if he bloody hell wants to.
So?
<laughs> So, my friend, are you, as they say, in?
Sure. Are you English?
Well, no, I just speak this way because I'm very insecure. You see, my father is a self-made man, so I pretend to be old money, but in fact, I'm really nouveau riche. But less about me, dear boy. Listen, we're going to egg that old codger's house.
Cool.
Smashing! You go get some eggs and meet me and the chaps back at my house.
No dobra, idziemy kombinować jajka. Udaj się z jajkami do domu Tada. Właśnie, ja mam jajka, więc... Boję się trochę zadzierać, bo ile można z nauczycielami i uczniami to spoko, ale jednak psiarskie wydają się być średnio bezpiecznym rozwiązaniem, jeżeli miałbym się w jakiś sposób tutaj mm, z nimi skomunikować, to wolałbym na pewno nie w ten negatywny sposób. A, to w tamtą stronę, to tu jest wjazd na rejon? O. Elo? Oh shit, ale wypas. No dobra, no. Jak dla kogoś, kto mieszka w bloku, to jest całkiem fajna chata. O kurwa, pies. Kot, przepraszam, pies, przepraszam.
Got the eggs, Hopkins?
You bet.
Then give 'em to me.
Take 'em.
Smashing. Now tell me, Hopkins, is it true you said I was inbred?
No.
Because first cousins is legal, my friend, legal.
Yeah, okay.
Yeah, and just because my elder brother doesn't have a chin and ended up in a lunatic asylum, it doesn't mean anything.
Whatever, Tad. Your family is your business.
Don't lie, Jimmy! You said Tad was probably a hermaphrodite with that much inbreeding.
A hermaphro what?
Don't act dumb. You said his mom was also legally his aunt and that he probably had webbed toes.
I don't... Well, just only on one foot.
Tad, you're not gonna take that kind of crap from this scumbag, are you?
You've... You... You've been rude about mommy! Let's get this pauper!
O mój Boże, ale go nienawidzę.
You fight like a girl.
A mogę się wydostać z posesji, ale to najpierw na dobrą sprawę mogę im sklepać dupy. Nie widzę problemu. O kurwa. Giń.
You like hitting yourself?
A, bye. Ej, w sumie ja też mam... Ja też mam sprzęt, to czemu by ze sprzętu nie skorzystać? A ty co się cieszysz? Łap petardę. Jeszcze jedną. Masz jeszcze strzała z turboprocy. Co to? O, karty do gry Magię i Miecz. Ej, ale ja tu miałem rower, nie? Ja chcę moim rowerem... Nadupcają we mnie! Gdzie jest mój rower? Oddajcie mi rower! Oddaj mi rower! Oddaj mi rower! No dobra, trzeba stąd spadać, bo tu nie ma wyjścia. Muszę zygzakiem biec, żeby mnie nie trafili. Dobra, muszę się na prędkości wydostać stąd. Tego muszę unieszkodliwić.
Found someone your own.
Aha! Muszę odzyskać klucz.
Don't have a key to get out.
Dobra, easy. Ciach. Ciach, dawaj klucz. <laughs> Easy. Szkoda, że nie mam roweru, bo by było naprawdę łatwiej, ale... Ciach. <laughs> Zemsta. No dobra, jajka są teraz dostępne w moim pokoju, a tymczasem muszę jak najszybciej... O, mogę się obejrzeć za siebie, jak biegam. Ale przydałby się, przydałaby się podwózka do szkoły na przykład, nie? Mam taką nadzieję, że zdążę na autobus. Zdążę się oczywiście... To jaki dewastator. Zdążę się oczywiście na szybkości zapisać, zanim grę mi wysypie, albo zrobię to nawet teraz, wiecie, bo mogę się zapisać w moim domku na plaży. Więc zrobię to na prędkości, żeby mi nie wysypało gry. I zrobimy sobie chyba jeszcze jedną szybką przysługę, chociaż nie, będę musiał zrobić... Albo dobra, najpierw się zapiszę, zrobię jeszcze jedną szybką przysługę i to będzie, moi kochani, koniec tego odcinka, ponieważ ja muszę wygrać z Bullim, jeżeli chodzi o, um, no wiecie, to, to wysypywanie. Mogę sobie na przykład, chociaż, bo tu widzę, że pan się nie pojawił, sklepy będą już najprawdopodobniej zamknięte, bo możemy sobie zamiast um, przysługi jakiejś zrobić szybkie, e, szybkie zakupy. No jest tutaj, biegnie, tak, dobra ziomeczku, ja nie mam czasu, ja tu... Milenka, co mnie pacasz? Co mnie pacasz cały czas? Ty się bawić chcesz ze mną teraz, ale ja teraz nie mogę. Dobra, e, halo. Dobra. Tutaj i tutaj. I szybkie zakupy, szybki shopping. Dobra, zobaczymy, czy ja w ogóle będę tutaj w stanie wejść i coś kupić.
Hello.
O, jestem w stanie, no dobrze.
You know you should try the Rockberry Vest.
Mam worek pieniędzy, to może byśmy coś...
Goodbye, and thanks for choosing.
No i co wy na takiego Jimmy'ego? Słagersko, co? Jest gitara. Moi kochani, to by było na tyle. Ja wracam do szkoły, żeby zdrzemnąć się w szkole. Nie no, wygląda, wygląda nie zgorzej w sumie. Kupiłem sobie kamizelkę od Armanciego i śmigamy do szkoły. Mam nadzieję, że mi gierki nie wysypie. I moi kochani, widzimy się już niedługo. Niedługo się będziemy widzieć w następnym odcinku niedzielnym. Dziękuję wam bardzo i bez odbioru.
Your business.
Don't lie, Jimmy! You said Tad was probably a hermaphrodite with that much inbreeding.
A hermaphro what?
Don't act dumb! You said his mom was also legally his aunt and that he probably had webbed toes.
I don't... Well, just only on one foot.
Tad, you're not gonna take that kind of crap.